Starogardzki Szlak Staromiejski to nasz trzyletni projekt. Właśnie dzisiaj trwa finisz projektu. Uruchomiliśmy Questa, grę miejską, która oprowadza po dziesięciu stacjach, które wspólnie z mieszkańcami wybraliśmy właśnie w tych trzyletnich konsultacjach. Jeżeli macie Państwo ochotę, możecie odwiedzić Starogardzki Szlak Staromiejski, przeczytać historię sławnych miejsc, sławnych ludzi, odwiedzić dziesięć punktów, poczytać informacje na tablicach informacyjnych, które udało nam się już umieścić. A jeżeli macie ochotę, to wejdźcie na questy kropka org kropka p l i zagrajcie z nami w grę miejską i rozwiążcie zagadkę.
O, nasze są świetne wrażenia.
No jak?
Pomimo, że dzisiaj zmarzłyśmy, ale to takie były pierwsze zamknięcie tego tematu, domknięcie. Także dla nas to było interesujące, bo przedtem sobie chodziliśmy, gadaliśmy, opowiadaliśmy różne rzeczy, a teraz, a teraz trzeba było z tego to wszystko zebrać, przejść trasę i zobaczyć, co się zapamiętało.
Do Rymu.
No chodziliśmy tam i no poznawaliśmy tą wiedzę, co tam była. No.
Mieszkam tutaj od dwudziestu lat i nie byłem świadom niektórych rzeczy, co tutaj się dzieje, i dzięki temu fajnie poznałem historię tego miasta.
Uczestnikami questu jak dotąd była młodzież szkolna z prawie wszystkich szkół podstawowych i średnich z, ze Starogardu. W tej chwili mamy wynik około dwustu osób, natomiast chciałem powiedzieć, że jeszcze przed nami dwie edycje dzisiaj, więc jeszcze ludzie cały czas idą i oczekujemy przyjścia kolejnych grup. Natomiast gra będzie ciągle aktywna, więc jeżeli macie ochotę, możecie w nią zagrać jakby dziś, jutro, ale też za trzy tygodnie.
Zapamiętało się no, prawie wszystkie z tych miejsc, które były. Przede wszystkim uciekła nam imię Selmy, a dopiero dzisiaj nam się to przypomniało, więc tutaj zwróciłyśmy same do siebie uwagę, mówimy, o, tyle razy tutaj tędy chodziłyśmy, tyle się przegadało, a Selma nam uciekła, dzisiaj się pojawiła. A ty to zapamiętałaś?
Ja, że żłobek powstał na Owickiej, że oprócz tego, co było stare, jeszcze doszło nowe.
Coś nowego się pojawiło, tak.
Także nawet rewitalizacja była, ale się okazało, że i nowe rzeczy doszły.
Tak, także dla nas to była wycieczka bardzo przyjemna.
Oprócz tego, że mi jest bardzo zimno, to jestem zadowolona z wszystkiego.
Ja zapamiętałem to miejsce tam, gdzie było przetwórnia mięsa.
Aha. No, szukaliśmy tych głów metalowych na ścianach.
Tam. No. Ja też.
Nie mogliśmy jednej znaleźć, ale potem znaleźliśmy, nie? No. Fajne, fajna zabawa. Trochę zimno, ale daliśmy radę. Doszliśmy.
Ta pogoda nie bardzo sprzyjała, ale jesteśmy przekonane, że te zagadki będą rozwiązywane wiosną i będą rozwiązywane latem.
Tak, to jest dużo. O.
Tak, o tym mówiłyśmy, bo podczas spaceru trzeba było o czymś też porozmawiać.
Także tak trzymać, my tam pozytywne.
Tak. <laughs> I z pozytywnymi.
Oczywiście, no, wiedza, wsparcie, wolontariat, a my wszystko mamy, trzy w jednym.